Człowiek jest jedynym stworzeniem, które nie może znieść bycia samym sobą. Jeśli akceptujesz wszystko, co mówią o tobie, stracisz siebie. Wszystkie problemy ludzi wynikają z faktu, że nie potrafią siedzieć sami w zamkniętym pokoju. Szukać sensu życia to to samo, co uciekać przed nim. Istnieją tylko dwie prawdziwe tragedie. Jedna to niedostanie tego, czego się pragnie, druga to dostanie tego, czego się pragnie. Prawda, jak wszystko, co jest dobre, ma swoją cenę. Chociaż umysłowi ludzkiemu dane jest stworzyć niekończące się kłamstwa, nie jest mu dane wymyślić wiecznej prawdy. Jest tylko jedno naprawdę poważne filozoficzne pytanie, a mianowicie, czy warto żyć, czy lepiej nie żyć? Musimy odpowiedzieć na to pytanie, czy nam się to podoba, czy nie. Wolność to trudna sprawa. Nie wszyscy są gotowi do wolności, a niektórzy nigdy nie będą. Życie można zrozumieć tylko wstecz, ale musi być przeżywane do przodu. W nienawiści zawsze jest odrobina miłości. Nie ma zbrodni gorszej niż zabijanie niewinnego człowieka, ale nie ma też biedy gorszej niż życie bez sensu. Świat jest zbyt tchórzliwy, aby pozwolić ludziom żyć jak chcą. Nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego ludzie nie dbają o własne życie, ale jednocześnie są gotowi je stracić za coś, co jest bardziej wartościowe niż życie. Prawdziwe szczęście pochodzi z mądrej ignorancji. Nadmiar szczęścia zaczyna być udręką. Życie jest najbardziej absurdalną rzeczą, jaką posiadamy. Wszystko, co wiemy o ludziach, musimy zawdzięczać wojnom. Szukanie prawdy jest jak szukanie igły w stogu siana, ale z zadowoleniem z tego, że igła jest gdzieś w tym stogu. Człowiek skazany na wolność to człowiek skazany na samotność. Życie nie ma sensu, ale my musimy mu nadać sens. Człowiek nie ma przyjaciół, ma tylko towarzyszy, którzy pomagają mu przeżyć dany okres. Przebaczenie jest bardziej ludzkie niż kara, ale czasem bardziej bolesne. Człowiek jest tym, co wybiera. Absurd nie polega na tym, że człowiek szuka sensu życia. Absurd polega na tym, że nie znajduje sensu, a jednak musi żyć.
Szacunek dla prawdy przychodzi z miłości do niej, a nie z wierności faktom. Zrozumienie nie oznacza zgody. Ludzie są bardziej niż kiedykolwiek gotowi zabić za swoje przekonania, ale rzadko kiedy zmieniają swoje przekonania. Nigdy nie wiemy, czy coś jest dobre czy złe, bo nie znamy całego kontekstu. Nieważne, jaką drogę wybierzesz, zawsze znajdziesz kogoś, kto powie, że jesteś w błędzie. Czasami milczenie jest najbardziej wymowną odpowiedzią. Jesteśmy odpowiedzialni za swoje uczucia, a nie za to, co wywołuje je w nas. Zawsze wybieramy najprostsze wyjaśnienie, ponieważ jesteśmy leniwi.